Tutaj Tatry też. Co to jest? Morskie Oko tutaj, wiesz?
Tak.
Ponad dwa lata temu brat naszej pacjentki, pani Elżbiety, zgłosił się do nas celem pomocy poszkodowanej po wypadku komunikacyjnym. Nasza praca polegała na zorganizowaniu nowoczesnej rehabilitacji oraz znalezieniu sposobów sfinansowania pobytu. Mogę powiedzieć z ogromną radością, że udało nam się uzyskać kwotę bardzo wysoką, jeżeli chodzi o polski rynek, bo aż trzydzieści pięć tysięcy złotych na rehabilitację miesięcznie.
W wyniku potrącenia przez samochód doszło do ciężkiego stłuczenia mózgu i tak naprawdę cud spowodował, że pani Elza, bo tak mówią do niej koleżanki, przeżyła. Po kilku miesiącach od wypadku pani Ela trafiła do nas w stanie, który był naprawdę ciężki, praktycznie bez kontaktu z otoczeniem, bez możliwości samodzielnego poruszania się, bez możliwości zmian pozycji w łóżku. Rokowania były zagadką. Zespół nasz interdyscyplinarny, czyli fizjoterapeuci, psychologowie, opiekunowie, starali się przywrócić panią Elę do aktywności, do życia, do funkcjonowania. Były podejmowane próby jakiegoś kontaktu. Pierwsze ślady tego, że pani Ela reagowała na otoczenie, no to były dla wszystkich nas y, duża radość.
Nazywam się Jerzy Maliszewski, jestem bratem Elżbiety, przebywającej aktualnie w ośrodku Origin w Krakowie. Siostra na początku bardzo źle znosiła wszelkie zabiegi rehabilitacyjne. Stan zaczął się poprawiać szczególnie latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Pani Ela już jest w dobrym kontakcie z otoczeniem, reaguje na polecenia. Wszystko to w takim stopniu, jaki, jaki umożliwia ciężki uraz, który spowodował, że, że musiała mieć usuniętą dużą część lewego płata mózgu. Idzie powoli do przodu. Coraz, coraz więcej aktywności pani Ela potrafi wykonać, potrafi samodzielnie się obracać w łóżku, zmieniać pozycję, potrafi się poprawić w pozycji siedzącej na wózku, potrafi utrzymać równowagę z niewielką pomocą własnych kończyn górnych. Koleżanki, które często ją odwiedzają, bo Elza była zawsze duszą towarzystwa, teraz potrafią razem oglądać fotografie z, z czasów studenckich, bo to są przyjaźnie trwające kilkadziesiąt lat.
Chciałem podziękować panu Danielowi Kocurowi i jego ludziom za wielką pomoc, którą mi udzielili w sprawach dotyczących rent rehabilitacyjnych i w sprawach generalnie sądowych, zarówno karnych, jak i cywilnych.
Możemy powiedzieć, że wspólnym wysiłkiem z kliniką Origin udało nam się uratować los pacjentki, gdzie po dwóch latach jest pionizowana, jest w dalszym ciągu rehabilitowana, a brat, jak widać, jest bardzo zadowolony z naszej obsługi.
Centra rehabilitacji Origin w Polsce współpracują z licznymi fundacjami. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że naszą ideą jest interdyscyplinarny proces. Nie tylko proces medyczny interdyscyplinarny, ale także operacyjny. I dlatego z całego serca wszyscy jesteśmy zaangażowani w pomoc rodzinie i pacjentowi. Chcemy dla naszych pacjentów organizować jak najszybciej środki, bo wiemy, że często czas to rehabilitacja, czas to pieniądz i szukamy tych pieniędzy właśnie z fundacjami. W przypadku naszej pacjentki, pani Eli, która leży od kilku dobrych miesięcy w naszym ośrodku w Krakowie, współpracujemy z Fundacją Podaruj Dobro. I tutaj pracujemy z panem prezesem Danielem Kocurem, który bardzo, bardzo prężnie nam pomaga w pozyskiwaniu środków dla naszych pacjentów. W przypadku pani Eli udało nam się zrobić tak, że fundacja, która wyróżnia się na rynku, zorganizowała również rentę na rehabilitację oraz dodatkowe pieniądze od ubezpieczyciela. I dzięki temu pani Ela może kontynuować spokojnie z miesiąca na miesiąc proces rehabilitacji.